Geralt?
Dobrze się bawiłyście z Triss?
Świetnie. Wreszcie miałyśmy czas, żeby trochę porozmawiać.
O czym?
O wszystkim poza tobą, bo temat Geralta z Rivii dla nas obu jest już skończony.
Zaczęliśmy rozmawiać o przeszłości i...
I nie dokończyliśmy.
Kiedy byłaś w gonie, mam nadzieję, że nie zrobili ci krzywdy.
Nawet jeśli, to nie pamiętam. Cały ten okres to teraz tylko jakieś majaki. Krew i pożoga, szaleńcza pogoń przez różne światy. Wszystko jak przez mgłę. Ale pamiętam, jak po mnie przyszedłeś, jak wymieniłeś swoje życie za moje. Nie zdążyłam ci wtedy podziękować.
Zrobiłabyś dla mnie to samo.
Twoja pewność jest rozczulająca. Nie powiedziałeś mi, jak się stamtąd wydostałeś.
Sam chciałbym to wiedzieć. Czasem przypomina mi się, jak mknę przed siebie, a wokół są czerwoni jeźdźcy. Następne, co pamiętam, to las u stóp Kaer Morhen. Nic więcej. Czego właściwie Eredin od ciebie chciał?
Tego samego, co od ciebie. Nie pamiętasz?
Z pobytu tam ciągle prawie nic.
Byliśmy przynętą, Geralt, oboje. Eredin liczył, że Ciri prędzej czy później po nas przyjdzie, a wtedy on ją dopadnie. Na szczęście nie dała się podejść.
Jak to się stało, że z zakładniczki cesarza stała się jego sojuszniczką?
Któregoś dnia drzwi do mojej celi otworzyły się. Zamiast tego oficera, co zawsze, stał w nich sam cesarz. Obiecał, że zwróci mi wolność, a cesarski skarbiec będzie dla mnie otwarty, jeśli spełnię jego prośbę.
Wtedy powiedział ci o Ciri, a ty przyjęłaś propozycję. Dlaczego?
Wspólny cel skłania do niecodziennych sojuszy. Wiedziałam, że muszę znaleźć Ciri, nim zrobi to Eredin, a jeśli jakikolwiek człowiek miał siłę i środki, żeby mi pomóc, to tylko cesarz. Poza tym, mimo wszystko to jej ojciec.
Czemu mnie nie szukałaś, jak już odzyskałaś pamięć i wolność?
Założyłam, że szybko dojdziesz do siebie i to ty mnie znajdziesz.
Miałaś do dyspozycji czarodziejów, a ja byłem całkiem sam.
No, nie tak znowu całkiem. Poza tym wiedziałam, że musiałeś uciec, bo Eredin nigdy by cię nie wypuścił. Mnie wymazał pamięć, ale było całkiem możliwe, że tobie nie zdążył. Dochodzą też wiedźmińskie mutacje. Liczyłam, że zapobiegną większym uszkodzeniom.
Dzięki, do zobaczenia.
Wszyscy już są, czekaliśmy tylko na ciebie. Wypływamy?
Każ podnosić kotwicę.
No to już wiemy, gdzie jest jego cesarska mość Emhyr var Emreis.
Jak to chce podbić Skellige? Ale przecież wie, że tam są moi przyjaciele.
Chcę ci ofiarować wyspy, razem z Cintrą i resztą cesarstwa.
Są też dobre strony tego wszystkiego.
Niby jakie?
Cesarz będzie musiał nam pomóc w walce z Gonem. I właśnie znaleźliśmy Fringillę Vigo.
Pośpieszmy się z tym kamieniem słonecznym, bo widzę, że będziemy mieć co robić na Skellige.
Musimy też ściągnąć tu Fringillę Vigo.
Na razie nawet nie wiemy, czym jest ten kamień słoneczny.
Stworzono go, by lud wzgórz mógł przywołać okręty N L. Teraz jest symbolem zaprzepaszczonej szansy na pojednanie dwóch ludów. Naprawdę nikt z was nie zna historii o Gelbanie i Dilian z Białych Okrętów?
Skąd wiadomo, że kamień jest na Skellige?
Z legend elfich. Jest przechowywany w miejscu, gdzie przed wiekami przybiły białe okręty.
Czyli na którejś z dziesiątek tutejszych wysp. No to świetnie.
Pomówię z myszoworem.
A wiesz, gdzie go teraz szukać?
Zapytam o niego w porcie. Stoją tam drakary Kracha. Ech, możecie mnie teleportować na okręt Emhyra?
Bez szans. Ma silniejsze ekranowanie niż cesarska alkowa.
Możemy spróbować się przebić.
Fringilla jest nam potrzebna w jednym kawałku.
Sam się dostanę na okręt cesarza.
Pław? Z mieczami na plecach? Strażnicy ustrzelą cię jak kaczkę, zanim zdążysz wyrecytować biały płomień tańczący na kurhanach wrogów.
Nie panikuj, poradzi sobie. Spróbuj podpłynąć tam nocą, będziesz mieć większe szanse. A kiedy już tam dotrzesz, pokaż ten list jego cesarskiej mości. Może trzeba mu przypomnieć, co nam obiecał i co dostanie w zamian.
Ruszam.
Powodzenia.
Dobry byłbyś z siebie marynarz. Nie pysz.
Wilku, widziałeś? Czarne psy próbują nas zastraszyć swoimi koślawymi krypami.
Widziałem. Gdzie myszowór?
U Lugosa an Craite na tronie ciągle go kole jak drzazga w życi. I teraz jak czarnych zobaczył, znowu mu się tym odbija. Druid pojechał rozmówić się z tym pustym łbem.
Dołączę do myszowora. Mam do niego sprawę.
To idź. A jak zobaczysz tego durnia Lugosa, to mu jeszcze powiedz... Albo nie. Druid wie, co gadać. Bywaj.
Słabe ramię ją dzierży, prawda?